Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale LEGO Ignacego. W dzisiejszym odcinku będziemy budować LEGO drogi. Tutaj sobie ten szlaczek poprawimy. No to zaczynajmy budowę tych dróg. Jeszcze tutaj dzisiaj mamy mi przyjść ta koparka nowa. Chyba dzisiaj też będzie recenzja. No ale jak mówiłem, bierzemy się do budowania moich nowych LEGO dróg w LEGO mieście. No to zaczynajmy budować.
Dobra, w dzisiejszym odcinku to tyle. Dużo zbudowaliśmy, tutaj to poprawiliśmy, tam dodaliśmy światło. Tutaj jeszcze jakaś lampa. Tutaj trochę musieliśmy dodać jednego skosa. Teraz przejdźmy do minifigurek. A w dzisiejszym odcinku dodamy dwie minifigurki. Tutaj taką mamy. Tutaj. I takiego chłopca. No to w dzisiejszym odcinku to tyle. Dzięki, na razie, cześć.